Oby siadło.
Oby.
Oby wszystko siadało.
Oby mi się pad nie rozjebał, kurwa.
Oby RNG było dobre.
Ani żadnych delay, ty naprawdę, no przecież te Baku, ja tak myślałem, ja bym może zajebnął te pole position czy coś, ale kurwa, to mi jakieś lagi, jakieś ściny, to kurwa delay na padzie, tam wszystko mi dojebało w tym kurwa Baku.
Kurwa. To wszystkie
No.
Trzeci sektor, czy jaki?
zakręty są w punkt.
Trzeci sektor, czy co?
Nie no, ogółem.
Ta, fajnie się jeździło swoją bandę przed Luksem.
Jezu, jakie chujowe kółko, kurwa, no co to jest?
Ale że DeMiaNN wolniej ode mnie?
No.
32,6, co to jest za kółko w ogóle?
Co to jest?
Damianowi siada psychika przed wyścigiem już.
Gość.
<laughs>
32, 6, 24. Jak?
3-2? Aż tak słabo?
32,6, dobra, not bad.
Kurwa.
Ale zjebałem drugą.
Jaki?
32,6.
Nie wiem, weź mnie to.
To miałem taki sam prawie.
Ale zjebałem kurwa tą pierwszą szykanę tak, że ja pierdolę. To był już dramat.
Co tu się stało?
O, skurwa.
Witamy.
Cześć, Milan.
Kurde.
Ale zajebałem czas, kurwa.
Co? Co?
<laughs>
Ile zrobiłeś?
Ile dałeś?
30, 32, 202.
Oj chuj. Ale unieważniony.
Nie jest, normalny.
Jest? To czemu mi się nie
No jo.
Tak.
wyświetliło?
Mi też się nie wyświetla.
Serio? A jest, to ja mam pokazany najlepszy czas. Mi się wyświetliło normalnie.
Cheaty.
<laughs> Cheater, cheater. Kurwa, mam jakieś desynchro jebane, no.
Uh-oh, retard alert! Retard alert, class!
Może ja mam 81 i 82 na lewej stronie.
Jebane desynchro, kurwa, no. Czuję, że to będzie ciężki wyścig w chuj.
Nie! Co jest, no? Kurwa mać, no. Chciałem wbić w bieg. Te synchro, kurwa jebane.